Tak.
Wychodzę stąd.
Aha, widzę już.
Mam żelazo. Kopiesz w dół? Nie kop w dół, bo tam będzie bedrock. Najlepiej kopać na tym poziomie, co je... ja jestem.
Jeb, co to? A, to jest to, to gówno. No.
O.
Ktoś mnie bierze.
No tam, gdzie wcześniej se kop. Tam, gdzie znalazłeś ten... Cały czas prosto. Wal tą jaskinię i ten... I kop dalej. Ja i tak zwijam za dziewięć minut. No nie kop tu! Jaskinia? No ja to ja kopię tu obok. Mama, ja kopię tu obok, jakby co. O, redstone. Zamknij się. Dobra, cicho! O, węgiel. Fajnie. Naprawdę musisz. Nie ty.
Ej. Ej, co to jest? Jak jest taka skała, nie? I ona jest tak mocno niebieska.
Azuryt chyba.
No to ja do ciebie idę.
O, właśnie mi się klikło.
No właśnie też tak sądzę. Ja tylko to mogę wykopać, bo mam żelazo. Chyba że już... To dobra.
I, co, i te, taka skała ze zielonym jeszcze jest.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj tak, tak skopany lekko.
Stary, gdzieś ty poszedł? Dobra, widzę. Tak daleko. Ja... Co? Tak, ja cały czas kopię kamiennym.
Chodź tu.
Stary, ja wiem. No już idę.
Tu masz.
Ale ten lazuryt to ci ja dam tro-, ja dam ci troszkę. Okej. Gdzie to jest? Czekaj. Przesuń się. Przesuń się, bo nie widzę. Gdzie?
No tutaj jest, on jest tu w dole. No i wywalili mnie.
Stary, ja cię nie ogarniam, gdzie on jest.
No tam taka dziura w dół była. Jak ty wyszedłeś, to tam w lewo. Ty widziałeś mnie na początku, jak wyszedłeś tam, nie?
No.
No to on tam był. Tam gdzie stałem. Tylko że w dół.
Ej, kurde, co to jest? Jakiś, jakiś jeż mnie bije.
Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
Co to było? No ja pierwszy raz. Nie, ja nie wiem, Tomek.
Dobra, mam bana na pięć minut, więc.
O, lawa, lawa, o kurde.
Co znalazłeś? I teraz ja nie wiem, gdzie ja byłem.
S K K F joined the game, yeah.
No.
Tak?
A to nie jest on. Tomek tego lazurytu tam nie...
No był tam na milion procent jest.
Ty tam stałeś na takim i gdzie to tam? Na dole.
No w dół. I tam był taki, taki jeden, taki z lawą jakby ten kamień, a drugi taki był tam w lewej stronie, tak w dół chamsko. Tam był taki zielony i niebieski.
Trzeba tam pójść trochę.
No.
No to mów, że trzeba tam iść.
W dół, nie że na, tak na normalnym poziomie. Nie wiem, jak tego nie znajdziesz, to nie wiem. Musiałbym tam być.
Nie, nie wiem.
To pierdol to.
Tak zrobię. No i teraz się zgubiłem, no super.
Bardzo ładnie.
Nie wiem, czy tak super. Te tunele. Dobra, już widzę wyjście. Chociaż nie, to jeszcze to nie jest. Dobra, ja idę w swoją stronę. Ju, to tam gdzieś lawę masz?
No tam gdzieś jest, zamurowałem.